Co jest najważniejsze przy pisaniu książki? Oczywiście pierwsze i ostatnie zdanie. Zła książka może zaczynać się od dobrego zdania, ale dobra książka nigdy nie zaczyna się od zdania złego. Podobnie trochę jest przy filmowaniu. Jeden ze słynnych polskich dokumentalistów nieco żartobliwie dokonał kiedyś rozróżnienia pomiędzy reportażem telewizyjnym a filmem dokumentalnym. W reportażu telewizyjnym najważniejszy jest początek, a w filmie dokumentalnym koniec. Filmowanie i pisanie są trochę podobne. W jednym i drugim chodzi o opowieść. Zmieniają się narzędzia, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby z czyjegoś życiorysu znaleźć najfajniejsze, najciekawsze fragmenty i ułożyć je w zajmującą całość. No i co najważniejsze, aby usunąć to, co zbędne, bo sztuka to jest głównie umiejętność eliminacji. Ale czy każdy człowiek jest tematem na reportaż albo na książkę? Zapraszam na warsztaty przy okazji 10. Festiwalu Reportażu w Lublinie.